Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. A co to Szopenik ma tutaj? Co to sobie Szopenik sprawił? Ho, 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 już Wam pokażę, już sobie to otw- otworzyłem, bo mega się tym jarałem, jak zobaczyłem to w sklepie. Jak już po logu e, na początku filmu mogliście zobaczyć. E, AquaTrend ma takie, takie cudo, fajna rzecz. E, wpadłem na to, słuchajcie, przez przypadek, gdzieś na jakiejś grupie e, chyba e, z akwarystyką morską na Facebooku e, ktoś wrzucił, że taka nowość, super. Ja mówię, kurde, powiem Wam, że nie słyszałem o tym wcześniej. Nie widziałem tego nigdy wcześniej. Zobaczyłem to tam. Ja mówię, no genialne, genialne. Ja mam akwarium morskie, które dojrzewa. Mam pełno krewetkarii, czyli akwarii słodkich. Kupuję jedno urządzenie i, i mi się przyda i tu, i tam, i, i jestem zadowolony i jest super, nie? Dlatego uwaga, uwaga. <clears throat> Tada! Zobaczcie, takie urządzonko sobie Andrzej kupił. trzysta dwadzieścia dziewięć złotych. E, taka jest jego cena. Pudełeczko twarde. Z takim, wiecie, od razu jak otworzyłem, bo wiecie jak to jest. Nieraz kupujecie rzecz i e, samo pakowanie jest liche, nie? A tutaj pakowanie fajne, słuchajcie, patrzcie. Tutaj jest na magnes, nie? Na bogato. Na magnes, ale do rzeczy. E, zmienię ustawienie kamery, pokażę Wam tutaj z bliska, jak to wygląda. E, I sobie sprawdzimy zaraz, jak to działa, jak się kalibruje. E, bo co to jest, słuchajcie? To jest salimetr. Urządzenie do mierzenia zasolenia wody, ale nie tylko. Pokazuje nam, słuchajcie, zasolenie w dwóch e, wariantach. E, pokazuje nam temperaturę i pokazuje nam T D S-a do mierzenia w akwariach słodkowodnych, nie? Czyli mamy takie, takie urządzenie w kształcie takiego długopisa, pióra, pisaka i sobie mierzymy tym zasolenie. Jak to mierzyć zasolenie, jak szybko, jak się to kalibruje, to zaraz sobie to, słuchajcie, wszystko ogarniemy. Tylko pierw e, odpakujemy, otworzymy. Pokażę Wam, jak to, jak to wygląda, jak to działa i powiem Wam, e, co dalej.
Dobra, mamy, słuchajcie, wszystko przygotowane. Tak się prezentuje nasze pudełeczko. Otwórzmy, zobaczmy, co jest w środku. W środku mamy instrukcję obsługi. Instrukcja obsługi, tutaj jakaś gwarancja.
Jest pokazane, jak mierzyć, jak kalibrować, jak wymieniać baterie, czyli wszystko, co w instrukcji takiej powinno się znaleźć. No, jak dokonać pomiaru, jak prawidłowo pomiar powinien być wykonany. Tu mamy wszystkie techniczne aspekty tego urządzenia, sobie możecie też zobaczyć. Jak ktoś szybko nie potrafi czytać, to pauzę sobie dać na filmie i doczytać. Dobra, to jest to. Mamy ściereczkę niebieską z mikrofibry. Dobra. Mamy płyn do kalibracji o wartości trzydzieści pięć P P T, czyli to jest jakieś jeden przecinek zero dwadzieścia sześć zasolenia do kalibracji. Dobra. To jest to i tutaj mamy, czekajcie, bo tu jeszcze jest coś, jakaś myszka Miki. Myszka Miki jest, nie wiem do czego jest yy, to coś. Dobra, to sobie zaraz pewnie, pewnie ogarniemy. I nasze samo, słuchajcie, urządzenie. Wygląda tak. <clears throat> A, może do, do odkręcenia baterii. Czekajcie, a nie. Andrzej wymyślił, ale to... A tak, zobaczcie, z tej strony jest... Zgadza się, z tej strony jest bardziej wycięte. Wkładamy tu i mamy bateryjkę. I też ciekawostka, zobaczcie, dwa paluszki. Przeważnie w takich urządzeniach, ja przynajmniej jak mam krewetki, to tam są takie baterie do zegarka. A tutaj zobaczcie, dwa paluchy. Tutaj trzeba pamiętać, że tu jest o-ring, bo urządzenie jest wodoodporne. Dobra, skręcimy sobie je, poczekajcie. Ok, mamy. Dobra, foliki na razie jeszcze nie ściągam. Takie, słuchajcie, urządzenie, więc sobie je uruchomimy. Raz zawibrowało, czuć wibrację. Raz zawibrowało, jest mryga lampka ready i jest napisane on. Zanim przystąpię, słuchajcie, do... A, a jak wyłączyć? Aha, jeszcze raz nadusić i gaśnie. I też wibruje. Przy włączaniu jest jedna wibracja i przy gaszeniu też jest jedna wibracja. Weźmiemy sobie tą, słuchajcie, próbkę, która jest dołożona w zestawie. Zanim się weźmiemy za kalibrację, może akurat jest tak, że jest skalibrowane i nie trzeba kalibrować. Poczekajcie, otworzymy sobie. O.
Dobra, to zanim, słuchajcie, przystąpimy do kalibracji tego urządzenia, płyn mamy już otwarty, jeszcze raz uruchomię, jest on, na zielono mryga, że jest gotowy. Wsadzimy go do naszego płynu, w którym mierzymy. Mierzy, mierzy. Mryga nam taki przycisk e, miary, że dokonuje pomiaru. Dwa razy wibruje i mamy zasolenie jeden przecinek zero dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy przecinek jeden stopnia. Teraz możemy to wyciągnąć, nam wynik nie z-, nie zniknie. Dwa razy zawibrował, wynik nam cały czas pozostaje. I teraz jak sobie klikniemy przycisk Power raz jeszcze, pokaże nam wartość zasolenia w innym, w innej skali. Zobaczcie, trzydzieści pięć przecinek jeden. Wciskamy raz jeszcze, pokazuje nam wynik w T D S-ie. Jest napisane high, czyli za wysoko, bo oczywiście woda, woda słona, T D S-u nie mierzymy wody zasolonej, bo to nie ma sensu. I klikamy raz jeszcze i następuje wyłączenie. Przy każdym kliknięciu odpowiednio nam wibruje to urządzenie. Ale gdybyśmy chcieli jednak sobie skalibrować to urządzenie, bo to, że teraz nie chcemy, bo urządzenie jest nowe, nie wymaga kalibracji, to nie jest powiedziane, że w przyszłości nie będziemy mieli potrzeby kalibrowania tego. Wciskamy ten guzik, słuchajcie, tutaj. Ja już sobie poczytałem instrukcję, więc jestem mądry. Wciskamy sobie ten guzik i trzymamy go przez pięć sekund. Pojawia się nam taki napis C S L. C S L. Teraz jeszcze raz szybko tworzymy płyn. Niepotrzebnie zakręcałem, ale wkładamy do naszego tego. On teraz sobie kalibruje się, kalibruje, kalibruje. Przycisk o, idealnie trzydzieści pięć i już jest skalibrowany. I wszystko. I teraz wciskamy sobie raz i wyłączamy i już mamy nasze urządzenie idealnie skalibrowane za pomocą dostarczonej próbki. Dobra, to jest, słuchajcie, to. Później producent, później producent zaleca, żeby przepłukać to w czystej wodzie, wytrzeć naszą końcóweczkę i można spakować urządzenie z powrotem do kartoniku. Co jest, słuchajcie, jeszcze ważne, jak robimy pomiar, że maksymalnie woda jest dotąd. Nie zalewamy, nie wkładamy tego długopisu gdzieś tutaj do przycisku aż, tylko maksymalnie do tej tutaj wysokości. Urządzenie jest wodoodporne, więc jak nam wpadnie do wody, to nic się nie stanie. Producent też informuje, że powinniśmy pomiar wykonywać z dala od ryb, żeby tutaj, nie wiem, wokół nie kręciły się jakieś ryby, żeby nie pływały, nie podskubywały tego, kiedy my mierzymy, bo wtedy może być wynik zakłamany.
Dobra, takie urządzonko. Fajne, nie? Fajnie, szybko yy, mierzy. Zaraz sprawdzimy w moim akwarium morskim tutaj, w moim akwarium morskim w mojej kanciapie i sprawdzimy też w słodkowodnych akwariach, jaki tutaj wynik pokazuje. Także fajnie, nie? Wiecie, że Szopenik bardzo lubi e, nowości. Mówię, jak tylko zobaczyłem to e, na grupie facebookowej, jakiejś, nie pamiętam jakiej, ale zobaczyłem, mówię, kurde, fajne urządzenie, muszę to mieć. No i, i mam, nie? Z takich, słuchajcie, jeszcze informacji, żebyście wiedzieli, to już, że jest wodoodporny, to już Wam mówiłem. Posiada kompensację temperatury, więc fajnie. Porządne, dobre urządzenia muszą mieć kompensację temperatury. Chinole takie chińskie, jakieś tam po mierniki T D S, mówię o miernikach T D S, bo z salimetrem mam styczność pierwszy raz z takim, więc tutaj nie będę mądrkował. Ale z miernikami T D S do krewetkarii to już przerobiłem je kilkanaście. I jak się kupuje z AliExpress za sześć złotych, to to jest, wiecie, plastik i, i mało co warte. Raz, że nie da, nie da rady nieraz skalibrować, a dwa, że o kompensacji temperatury możemy zapomnieć. Tutaj to mamy, także yy, fajnie. Urządzenie się wyłączy po minucie, gdybyśmy zapomnieli, gdybyśmy sobie je uruchomili i zapomnieli je wyłączyć, to po minucie, jeżeli nic nie robimy, to, to się samo wyłączy. No i tak jeszcze informacyjnie, bo wy tego nie czujecie, ja to trzymam w ręku. Urządzenie wibruje, także też jest y, spoko opcja. Jeżeli, nie wiem, byśmy się zagapili, byśmy to wsadzili do wody i <laughs> nie patrzyli na wyświetlacz, to trzymając to w ręku y, czujemy, kiedy skończył mierzyć, a kiedy nie. Jak uruchamiamy teraz, to on raz mierzy i nas informuje, że jest gotowy do testowania i że możemy, możemy go testować. Jeżeli y, zawibruje dwa razy, wtedy jest test jakby skończony i możemy sobie odczytać, odczytać wynik. Nie musimy klikać jakiejś pauzy czy coś, że nie wiem, boimy się, że zaraz nam wynik zniknie. Tutaj nie zniknie, cały czas się świeci do momentu, kiedy my go nie wyłączymy. Gdyby, nie pamiętam teraz imienia kolegi, który to tam gdzieś wrzucił jakiegoś posta, że takie coś się pojawiło w sklepie AquaTrend i tak dalej, no ale gdybym, to ja bym o tym nie wiedział, że takie coś istnieje w ogóle. Ale jak się dowiedziałem, to od razu pyk, pyk, internet, aquatrend kropka p l na sklep i, i kupione. Jest u mnie. Dobra, wezmę kamerę, wezmę to, pomierzymy sobie w moim tutaj akwarium tym morskim, pójdziemy do moich krewetkarii, tam też sobie sprawdzimy w słodkowodnym, co tutaj pokazuje. E, dobra, to działamy. Wyłącz, wyłączmy i, i lecimy. Tak wam, słuchajcie, tylko, e, tylko powiem, że to jest zakup ukrywany przez, przed moją żoną. E, jak wiele zakupów. E, dowie się z tego filmu. E, jak przyszła ta paczka, powiedziałem, a nie, to tam jakieś chusteczki czy coś.
No, ale, <laughs> ale jest, no wiecie, no, trzeba sobie nieraz y, coś kupić. Także jak ja to zawsze powtarzam, jak moja żona się o coś y, czepia i, i coś kupuje, to moja odpowiedź jest taka zawsze, że no, zawsze chciałem to mieć, zawsze o tym marzyłem. No tutaj nie mogę powiedzieć, że zawsze o tym marzyłem, bo nie wiedziałem o istnieniu takiego cuda, ale już, już wiem i wy też już wiecie, także możecie, możecie też sobie o tym pomarzyć, nie? <laughs> I kupić, kurczę, no dobra, lecimy z koksem. Uruchamiamy. Raz zawibrowało, wkładamy do mojej super morskiej wody. Pyk, pyk, pyk. A tutaj mryga, że mierzy jeszcze, mierzy, mierzy, poczekajcie, mierzy, mierzy. O, teraz zamigotał ekranik, dwa razy zawibrowało. Zasolenie jeden przecinek zero dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć przecinek siedem stopnia. Mamy w tym zbiorniku. Klikniemy sobie raz jeszcze. Patrzcie, idealnie trzydzieści pięć P P T. Oczywiście przewodności w T D S-ach nie zmierzymy, bo jest za wysoka i po prostu no, nie pokaże nam wyniku. I wyłą-, wyłą-, wyłączamy urządzenie. Yy, I urządzenie off. Dobra, to mamy moje morskie. Chodźmy teraz, kurczę, do y, mojego morskiego drugiego, tego małego. Przy-, od razu zobaczcie, jak to wygląda i, i sobie zmierzymy tam, jak, y, jaki mamy wynik. Dobra, słuchajcie, tu jest ciemnica. Zapalimy to morskie, bo ono jeszcze się nie obu-, nie, dopiero się będzie budziło ze snu. Uruchommy to morskie. Na razie jeszcze, widzicie, śpi wszystko. Ryby też gdzieś śpią. Yy, dobra, ale nie o tym. Zmierzymy sobie, zmierzymy sobie wodę. Czekajcie, damy tu, żeby było widać. Żeby mógł gdzieś wsadzić. O, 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 o. No, tu mam troszeczkę ten, troszeczkę mniej. Oczywiście temperaturka jest wyższa. No bo tutaj jednak mały zbiornik. Yy, no, zobaczcie. jeden dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć przecinek trzy stopnia, trzydzieści trzy przecinek osiem P P T. Dobra, tu jest ten i wyłączamy. Odpalimy jednym przyciskiem, robię fik, zapalamy wszystko, nie? Ameryka po prostu. Eee, dobra, i tutaj oczywiście zasolenia nam nie zmierzy, no bo <laughs> woda słodka, ale zmierzy nam, jakie tutaj mamy parametry. I też sobie, słuchajcie, wsadzamy. Pierwsze co, pamiętajcie, że trzeba to przepłukać wodą, co też przed chwileczką zrobiłem. Wytarłem szmatką naszą tutaj sondę, tą. To trzeba dokładnie, słuchajcie, po każdym mierzeniu przepłukać wodą i wytrzeć. Tym bardziej, jeżeli skaczemy ze słonego do słodkiego. Pamiętajcie o tym. Dobra. On, on. Odpalamy. No zasolenia nam nie zmierzy, oczywiście, że mamy tutaj taki wynik, a nie inny. Tutaj woda już jest zimniejsza, zobaczcie. Woda jest zimniejsza, dwadzieścia jeden przecinek osiem stopnia. Tak jest w moich krewetkariach. Grzałek nigdzie nie mam.
Dobra, klikniemy raz jeszcze. P P T pokazuje zero przecinek jeden i teraz powinien nam pokazać się już T D S. Nie, że high, że za wysoko, tylko powinniśmy mieć wynik w tym zbiorniku, myślę, że około dwustu P P M-ów, ale to zobaczmy. No, mamy taki, słuchajcie, wynik dwieście jedenaście P P M-ów. Zbiorniczek i off. Dobra, pokażemy jeszcze jeden zbiornik. Wejdziemy sobie na górę. Tutaj mamy, słuchajcie, odsuniemy trochę, żeby było je widać. Deep Blue Tigery. Tutaj w ogóle będzie przewodność kosmiczna, bo ten zbiornik ja tutaj praktycznie podmian nie robię, czyli raz jeszcze do wody. Mierzy, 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 skończył mierzyć, zamrygał, dwa razy zawibrował. jeden, zero, zero P P T, dwieście sześćdziesiąt dziewięć P P M-ów. No tutaj jest, tak jak mówiłem, tutaj jest, e, przewodność bardzo wysoka, bo no bo, no bo jest taka wysoka, bo ja tutaj podmian praktycznie nie robię, tylko dolewam wody i, i, i jest jak jest, nie? No. Jeszcze, słuchajcie, wam jeszcze jedno coś powiem, bo patrzcie, jest taki zbiorniczek mojej córki. U mojej córki w pokoiku. Zapalimy światło. Zobaczcie, jakie razem z moją córką akwarium zrobiliście, zrobiliśmy. Nie widzieliście tego nigdy na moim kanale na YouTubie, nie pokazywałem, mimo że film nagrałem, jak to z córką robiłem, ale nigdy go nie zmontowałem.
Dobra, zobaczymy, ile u córy w akwarium. Mierzy, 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 mierzy. Tutaj jest, wiecie, woda z kranu, nie? Dobra. zero, czterysta trzydzieści jeden P P M-ów. No, widzicie, dwadzieścia cztery przecinek sześć stopnia. Takie klimaty, taki zbiorniczek z akrylu. Dobra.
No dobra, więc to by było, słuchajcie, na tyle. O, widzicie, już rzęsa wodna z akwarium. O. Dobra, to by było na tyle. Takie fajne urządzonko, mówię, no. Kupujecie takie coś, macie fajny, sprawdzony sprzęt, tak mi się wydaje, no. trzysta dwadzieścia dziewięć złotych to e, chyba lipy nie ma. Działa fajnie, e, mierzy szybko, bardzo sprawnie. Także jestem, kurczę, zadowolony z zakupu. Oby się spisywał tak dobrze przez kolejne kilka, a jak nie kilkanaście lat. Mówię, w Aquatrendzie, no, w sklep aquatrend kropka p l, tam to sobie zakupiłem. No dobra, pozdrawiam bardzo serdecznie, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostawcie, kurczę, łapę w górę.
Jakbym się, słuchajcie, już więcej nie pojawił, to znakiem tego, że żona się dowiedziała i mnie zatłukła. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć, cześć.